Witam was bardzo serdecznie. Z tej strony ja, a to jest moja dupa.
Earn points for your team by holding onto the relic for as long as possible.
Dobra, mamy trzymać relikt.
However, no one can withstand the power of the relic for long, and the carrier will take an increasing amount of damage until they die. You may also accrue points for your team by defeating enemy players.
Aha, czyli będziemy zdychać, jeżeli będziemy za dużo nosić. A w jakiej jesteśmy drużynie? Tego nie wiem. Tego nie mam pojęcia o tym. Ale co tam?
A faction icon on your portrait indicates that your player versus player PvP.
Chyba niebieski. Zobaczymy, jak nam będzie szło.
Savior.
Uciekamy. Uciekamy, bijemy. First blood. A co tam? A, czyli jednak PvP dostajemy w dupę. Zobaczymy, uleczymy się. Będzie jakiś massive heal. Dobra, umarliśmy. <clears throat> Jesteśmy duszkami. Co to jest? Aha, spis ludzików. Może bonusy na start. Gdzie jest ten cały totem, czy coś tam? O, stąd możemy
Killing spree.
chyba zabijać stąd. A widzicie, dostał ładnie headshotem w dupę. To jest nasz. Bo go uleczymy, jeżeli się da.
Savior.
Chyba go leczymy, chyba tak. Dobra, tu mamy grupy, ludziki i tak dalej. To nam kolejne coś powstało. HP mu spada, ale on się sam leczy.
Dobra, co tu mówią?
When you die in a warfront, respawning doesn't immediately return you to life. Instead, you will
Dobra, cio. Czyli ona ma tego. Chyba tak. Chyba o to tu chodzi. A my sobie... No dobra, porange'ujemy sobie. Tego spróbujemy zasiekać. Okej, zasiekają mnie pewnie. You are dead.
quickly restore health and mana with drinks which can be purchased from goods merchants in most friendly areas.
Nie, nie lubię drinków i tak dalej. Znaczy, nie lubię w sensie, że w grze potionów używać. Nie lubię na tym polegać.
Killing spree.
To nie dla mnie jest. Dobra, jestem oznakowany jako PvP mistrz.
Savior. Rampage.
Okej, dostanie z laski. Dobry motyw. Chociaż nie zazdroszczę w sumie takiemu, który dostaje obrażenia od grupki ludzi stojących sobie właśnie z takiej. Czy ja mam tu jakąś na przykład karę, jak tu stoję? W sensie, że nie wiem, dostanę DC czy coś, czy coś.
Killing spree.
<clears throat> Coś mi się wydaje, że jednak moje... Co to jest? What the fuck? Aha, muszę tu siedzieć, bo inaczej nie będzie respawna dla mnie. Och, dostaję expa za to, ładnie.
Savior.
Nawet jakieś pieniądze. Może być. Pyk, pyk.
Killing spree.
Czyli już nasz ten nie jest taki OP, jak myśleliśmy.
Killing spree.
<clears throat> Spróbuję jeszcze raz lutnąć. Nie dednę, nie dednę.
Kto ma relikt? The Fang of Rugulus, czyli
Killing spree.
wróg, tak? Nie. Padnij. Okej, szybki heal. Aha, to pod szóstką mam. Kurwa, człowieku, jesteś magiem jakimś. Ale gdzieś tam się zapieprzyłeś, za daleko poszedłeś. <clears throat> Muszę się pochylać. Padnę. You are dead. No nic dziwnego. Jak się swoich nie trzymam. Ten duszek do kogo? Do kleryka należy?
Rampage.
Mage. Mage, dobra. <clears throat>
Rampage.
My jesteśmy niebiescy, tak? Na pewno. Jeszcze raz to zobaczę. Evorio, niebieski.
Savior.
Najlepszy staty ma kto? Na pewno nie ja.
Savior.
Ale wygrywamy chyba z tego, co widzę. Chyba, że to... Nie, rosną punkty, czyli mają rosnąć. Czyli tak ma być. Wygraliśmy. Aha. Mam nadzieję, że to jest frakcja, która wygrywa często. Dobra. To był nasz pierwszy warfront. Muszę się przeciągnąć, kości rozprostować. Czyli nasz taki... O, dostaliśmy jakąś nagrodę nawet. Tutaj widzicie. Chest jakiś. Obfitości. Open. Co nam wyskoczyło? Młot. Jest to two hand. Nie, to jest one hand. Patrzyłem na staffa swojego. Ale DPS jest większy. DPS Wisdom. Jestem ciekaw, czy tutaj będą... Aha, czy ja level dostałem, czy co? Mam jedno to punkt do wydania. Zwiększymy sobie ten damage już ostatecznie. A tu co są za pierdoły? To chyba już nie będziemy w to drzewko korzystać. Nie wiem. Chyba nie. No, ogólnie zależało mi na tym damage'u. Żeby te 5% było całe.
No zawsze to większy damage, nie?
Ah, good to see you. Go with the speed of the wind.
Okej, co ja chciałem zobaczyć? Czy pokaże nam jakie te Thunderers, czyli grzmociarze, wield a mighty mace or staff and wear chainmail armor, prefer equipment with bonus to wisdom, spell power and spell critical hit. Czyli wisdom nas interesuje, spell power albo spell critical hit. They are powerful melee combatants, crushing their foes with twoja stara i coś tam, coś tam, how to play. <clears throat> To powinniśmy na samym początku przeczytać, ale Thunderers use melee attacks such a crushing blow to deal damage, up close to deal maximum damage, alternate between none. Wyłączyłem to. Jaki dziad ze mnie. <clears throat> No, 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 nie skończyłem. How to play, no healer, na pewno nie healer, Thunderera mieliśmy. Głos mi skrzypi trochę, ale smutno. Between non-physical damage such as Strike of Judgment, Lightning Hammer and Jolt, and physical attacks such as Crashing Blow and Massive Blow. Only use Hammer of Duty if you have four convictions. Cast, bla, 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 bla i tak dalej. A tu mamy. Pokazuje nam bonusy jakieś takie jeszcze, które mamy. Cześć, szaman. Szaman, ofensywny kleryk. Ja to wam nie czytałem, już nie wiem, nie mam pojęcia. No i chyba na końcu zapomniałem się bufować. Dobra, to był Battleground AK War. Coś tam, już zapomniałem. Warstorm, Warfront? Warfront, tak, Warfront. Bo mi się z Waterfront skojarzyło dzielnicą z APB Reloaded. Dobra, to ja się tu z wami pożegnam i zapraszam was na więcej wyzwań, więcej emocji, więcej czasem mnie przymulającego, ale to nie o to chodzi. Czy coś tam, coś tam. Dobra, nie przedłużam mowy, bo nie umiem, ale papa. Hej!
Tylko nie koniec odcinka. Subscribe. Mój ziom.